Czy naprawdę jestem tym złym? Napięta atmosfera w moim domu szokuje. Od kilku miesięcy w moim domu panuje napięta atmosfera. Mieszkam z moją dziewczyną, Anią, i jej bratem, Krzysiem. Od kiedy Krzyś stracił pracę, zamieszkał z nami i wszystko się skomplikowało. Ania chce mu pomagać, a ja czuję, że jego obecność wpływa negatywnie na naszą relację. Pewnego wieczoru, gdy wróciłem z pracy, zobaczyłem, jak Ania i Krzyś znowu grają w gry komputerowe, zanurzeni w swoich rozmowach. Czułem, że nie mam w tym miejscu miejsca. Postanowiłem jakoś z tym walczyć. Znałem, że muszę rozmawiać. Ania, możemy porozmawiać? Zapytałem, starając się brzmieć spokojnie. Teraz? Jesteśmy w środku gry. Odpowiedziała z niepokojem. To coś ważnego. Czuję, że Krzyś przeszkadza nam jako parze. To nie jest zrównoważone. To mój brat. Chcesz, żebym go wyrzuciła? Zdenerwowała się, patrząc na mnie z wyrzutem. Czułem, jak mi serce bije szybciej. Zrozumiałem, że nasza rozmowa może doprowadzić do kłótni, ale nie mogłem dłużej milczeć. Przestałem się angażować emocjonalnie w nasze spotkania, a to mnie bolało. Czy to ja jestem tym złym?